What would you do if I sang out of tune?
Cudowne lata.
Would you stand up and walk out on me?
W rolach głównych.
Lend me your ears and I'll sing your song. I will try not to sing out of key. Oh, all I need is to get. I say I'm gonna get high. Oh, always got a shoulder to cry. Said I'm gonna make it with my friend. Oh, I'm gonna keep on trying. Gonna keep on trying.
Odcinek 88. Porozmawiajmy o kobietach.
If there's one thing every kid needs growing up, it's a best friend.
Każdy w okresie dojrzewania musi mieć najlepszego przyjaciela, kogoś, komu ufa, kogoś, kto jemu ufa,
Someone you trust. Someone who trusts you. Someone you measure yourself against.
kogoś, z kim może się zmierzyć, z kim może wszystko przeżyć wspólnie, rzeczy ważne, głupie, takie, które mają znaczenie i takie, które go nie mają.
You go through everything together. Important things, stupid things, things that matter, things that don't. Paul Pfeiffer and I had been best friends since the day we were born.
Paul Pfeiffer i ja byliśmy najlepszymi przyjaciółmi od dnia, w którym przyszliśmy na świat i zawsze wszystko przeżywaliśmy razem.
And in that time, we'd been through everything. Well, almost everything.
No prawie wszystko. To znaczy wszystko, oprócz...
Everything, that is, but
Here it is, guys.
Proszę, panowie, zaproszenie do raju.
Our invitation to paradise.
What, Bedknobs and Broomsticks?
Niby co? Disney?
Look again, doofus.
Spójrz jeszcze raz, baranie, porozmawiajmy o kobietach.
Carnal knowledge.
in adolescent terms, it meant one thing.
W naszym wieku oznaczało to tylko jedną rzecz.
A three-letter word, starting with S, ending with X, and sandwiched in the middle.
Słowo na 3 litery zaczynające się na S, kończące się na X, a w środku jeszcze jedna literka.
Ann Margret.
You got it.
Z Ann-Margret,
Let me see that.
Not that I was some kind of fiend, you understand.
jakbyś zgadł. Pokaż, zrozumcie, nie byłem żadnym erotomanem, po prostu miałem
I was just 16.
So when do we go?
16 lat. Kiedy idziemy?
How about Friday night?
Może w piątek wieczorem?
I'm there.
Będę.
Count me in.
Ja też. W końcu było to ważne wydarzenie filmowe, coś, czego nie mógł przegapić mężczyzna z krwi i
After all, it was a major cinematic event, something no red-blooded male could turn down.
Forget it.
kości.
You can't see this.
Dajcie sobie spokój, nie wpuszczą was.
What?
Co?
You heard me.
It says right here, you gotta be 17.
To, co słyszałeś. Tu jest napisane, że film jest dozwolony od lat 17.
That was Paul for you.
To był Paul, babcia w cichobiegach.
Grandma in size 12 desert boots.
So? We've all got fake IDs, right?
Przecież wszyscy mamy podrobione daty.
Right? Besides, Paul, I think you're missing the point.
Tak jest. Poza tym ty nic nie rozumiesz.
Yeah, let me lay this out for you.
Zaraz ci wytłumaczę. W tym filmie robią wszystko.
In this movie, they do everything.
Everything?
Wszystko?
Everything.
Wszystko.
Like what?
Co na przykład?
Now keep in mind this was 1972.
Nie zapominajcie, że to był rok 1972.
Well,
Lust and ignorance went hand in hand.
No wiesz, pożądanie i ignorancja szły wtedy ręka w rękę.
If you don't know, we're not going to tell you.
Skoro nie wiesz, to my ci nie powiemy.
Yeah. Right.
Look, Paul, we're going.
Słuchaj, Paul, my idziemy.
So you coming with us or not?
A ty?
Well, I'd like to.
Też bym chciał.
There.
To świetnie.
Done deal.
Sprawa załatwiona.
But I can't.
Ale nie mogę.
I'm having dinner.
Mam kolację.
With my family.
Z rodziną.
I don't believe this.
Nie do wiary.
Dinner with your family?
Kolacja z rodziną?
I'd known Paul a long time.
Znałem Paula od dawna.
I'd seen him do a lot of unexplainable things.
Widziałem już, jak robił wiele niewytłumaczalnych rzeczy.
But this...
Yeah, have I told you?
Ale to...
It was unavoidable.
Już ci mówiłem, nie udało się tego uniknąć.
My mom's old college roommate staying in town.
Przyjeżdża koleżanka ze studiów mojej mamy.
I mean, she and her family are coming.
Razem z rodziną.
So tell him you're sick.
Powiedz im, że jesteś chory.
Oh, right. Look, this roommate's got a daughter who's a freshman in college, and she's studying marine biology.
Ta pani ma córkę, która jest w koledżu na pierwszym roku, studiuje biologię morza.
So?
I co z tego?
Well, I'm interested in marine biology, so I thought
Ja też interesuję się biologią
Wait,
this would...
morza, więc pomyślałem...
Paul. Let me get this straight.
Zaczekaj, żeby wszystko było jasne.
You're giving up a perfectly good Friday night to talk about fish?
Odpuszczasz świetną zabawę w piątkowy wieczór, żeby gadać o rybach?
Well...
There. I had him on the ropes.
Przyparłem go do muru.
All I needed now was a sucker punch.
Jeszcze tylko jeden decydujący cios.
Come on.
Chodź z nami. Zrób to dla mnie.
Come with us. For me.
Okay.
Dobra. Może się wyrobię na 9:00.
Maybe I can make the 9 o'clock show.
Bingo.
I'll pick you up at 8:30.
Przyjadę po ciebie o 8:30.
And with that, we were on our way.
No i sprawa załatwiona.
The plan was set.
Plan był gotowy.
The coast was clear.
Droga była wolna.
Jack, let's go see a movie tonight.
Jack, chodźmy dziś do kina.
Just one little roadblock.
Jedna drobna przeszkoda.
What's playing?
A co grają?
I think it's called Carnal Knowledge.
Nazywa się to chyba Porozmawiajmy o kobietach.
Uh-oh.
Carnal Knowledge?
This was bad. If there was one thing that could kill a night with the guys, it was a night with the guys' parents.
Niedobrze. Jeśli coś mogło popsuć wieczór z chłopakami, to tylko wieczór z rodzicami chłopaków.
What's it about?
O czym to jest?
Oh, it's about relationships.
O związkach.
Oh.
I think Ann-Margret's in it.
Z Ann Margaret.
Oh? What time does it start?
O której się zaczyna?
Late.
Późno.
Huh?
It starts really late.
Zaczyna się bardzo późno, a na wcześniejszy seans już nie zdążycie.
Unless you make the early show, which you already missed.
Okay, I was reaching.
O to właśnie chodziło.
I had to do something.
Musiałem coś zrobić.
And can you believe the tickets?
A wiesz, po ile są bilety?
They're up to $3 a piece.
Po 3 dolce.
Not to mention the popcorn.
Nie mówiąc o kukurydzy.
What popcorn?
O jakiej kukurydzy?
50 cents each.
50 centów za porcję.
Kevin? Oh, and you know what I heard, Dad?
Wiesz, tato, podobno na 9.
There's going to be a John Wayne Film Festival on Channel 9 tonight.
kanale będzie dziś festiwal filmów z Johnem Wayne'em.
Going.
Dalej, dalej.
Going.
Norma,
Normo,
what do you say we skip the movie, stay home, make our own popcorn?
może darujemy sobie kino, zostaniemy w domu i sami sobie przyrządzimy kukurydzę.
That'd be fine.
Dobrze.
Gone.
Udało się.
Okay, maybe it was a little thoughtless,
Cóż, może było to trochę samolubne,
but absolutely necessary.
ale absolutnie konieczne. Paul, pan Kewiński do ciebie.
Kabaruski's here.
Oh. Paul, you ready?
Gotowy?
Well, actually, we haven't had dinner yet.
Wiesz, jeszcze nie jedliśmy kolacji.
Say, Kev, why don't you join us?
Może zostaniesz?
Ida based a mean turkey.
Aida właśnie pichci indyka.
Thanks, but I have plans.
Dziękuję, ale jestem umówiony.
Whoops, the chef called.
Szefowa mnie wzywa.
I couldn't believe it.
Nie mogłem w to uwierzyć.
What are you doing?
Co ty wyprawiasz?
I was counting on you.
Liczyłem na ciebie.
Look, Kev, I'm sorry, but we kind of got delayed, you know.
Przepraszam, Kev, ale trochę nam się zeszło.
Talking. Oh, yeah? Talking about what?
Zagadaliśmy się. Na jaki temat?
Marine biology?
Biologii morza?
Sea life?
Morskiej flory i fauny?
Squids?
Kałamarnic?
Whoops.
Paul?
Talk about your basic bad timing.
Ja to zawsze muszę się z czymś wyrwać. Kev to jest córka koleżanki ze studiów mojej mamy.
Kev, this is my mom's college roommate's daughter.
Beth.
Swell.
It's nice to meet you.
Kapitalnie.
Paul's told me a lot about you.
Miło mi cię poznać. Paul wiele mi o tobie opowiadał.
Well,
He says you're off to see a movie tonight.
Podobno wybieracie się do kina?
yeah, but I'm not too sure which one we're going to go see yet.
Tak, ale jeszcze nie wiemy na co. Może na Disneya albo...
I mean, maybe Bed Knobs and Broomsticks or, you know.
I hear Jack Nicholson is very good.
Słyszałam, że Jack Nicholson jest świetny.
Great. First I'm stood up, now I'm made a laughingstock in front of a total stranger.
Znakomicie. Najpierw wystawiają mnie do wiatru, a potem ośmieszam się w obecności obcej osoby.
Paul, what's it going to be?
To jak będzie, Paul?
Are you coming or not?
Idziesz czy nie?
Kev, I can't.
Kev, nie mogę.
Okay, then.
Dobra.
Fine.
Jak chcesz, zostań.
So much for doing everything together.
Jak już mówiłem, wszystko robiliśmy razem.
But I'll tell you this.
Ale jedno ci powiem.
You miss tonight, you'll be missing out.
Jeśli dziś nie pójdziesz, to następnym razem będzie za późno.
Well, this is it.
To tutaj. Tak.
And so we'd arrived, minus one best friend maybe, but ready for anything.
Przybyliśmy na miejsce. Nie było wśród nas mojego najlepszego przyjaciela, ale byliśmy gotowi na wszystko.
Wow. There it was. Beneath that marquee lay forbidden experience, mysteries unveiled.
Pod tym namiotem kryły się zakazane doświadczenia, okryte mrokiem tajemnice, takie jak...
Mysteries like...
So, who's going to buy the tickets?
Kto kupuje bilety?
What do you mean who's gonna buy the tickets?
Jak to kto? Przecież ty miałeś kupić.
I thought you were gonna buy the tickets.
What?
Co?
Why me?
Dlaczego ja? Bo ty masz podrobioną datę.
Because you're the one with the fake ID. Me?
Ja?
I don't have a fake ID.
Nie mam. Myślałem, że ty masz.
I thought you had a fake ID.
What?
Co?
You told me you had a fake ID.
Mówiłeś, że masz podrobioną datę.
Hey, Kev, you got a fake ID?
Kefa, ty masz?
I don't believe this.
Nie do wiary.
It was incredible.
To było niesamowite.
Here we were, 50 feet from the consciousness-raising experience of our lives, and we'd been shut down for a lack of a petty forgery.
Znajdowaliśmy się w odległości 1,5 metra od najbardziej uświadamiającego doświadczenia w całym naszym życiu. I mieliśmy przegrać przez niemożność drobnego oszustwa.
So what are we gonna do?
No to co robimy?
Can you?
Hey, look out.
Really?
I can't see. Chuck! Sorry. What are you doing?
I help you.
Okay, we were breaking and entering.
Wdarliśmy się do środka.
Maybe it was wrong, but these things happen when you're keeping an appointment with
Może to nieładnie, ale takie rzeczy się zdarzają, kiedy idziesz na spotkanie
You got your heart.
destiny.
z przeznaczeniem.
You're going too fast for me.
There she is.
You made me tell you.
It was awe-inspiring.
Była to sytuacja mrożąca krew w żyłach.
We sat there, three underage pilgrims at the Mecca of forbidden fruit.
My, trzej nieletni pielgrzymi, znaleźliśmy się w mekce zakazanego owocu.
Just us, Ann-Margret, and of course,
Tylko my, Ann-Margret, no i oczywiście
one angry usher.
wściekły bileter.
See your tickets?
Bilety do kontroli.
Cindy's not a virgin either.
Cindy też nie jest dziewicą.
Won't anything make a man out of you?
Czy ty już nigdy nie staniesz się mężczyzną?
You once told me never to take your gun away from you.
Powiedziałeś kiedyś, żebym się nie odważył odbierać ci broni.
You yellow belly.
And there you had it.
No i proszę, wspaniałe zakończenie wspaniałego wieczoru.
The perfect end to a perfect evening. All I knew was I was miffed at Ricky and Chuck, at fake IDs and R ratings.
Byłem wściekły. Na Rickiego i Chucka, na podrobione dokumenty i na filmy dla dorosłych.
Not to mention the neighborhood turncoat.
Nie mówiąc już o zdradzie sąsiadów.
Paul, what are you doing here?
Paul, co ty tu robisz?
Well, I saw the light on.
Zobaczyłem światło.
Can we talk for a second?
Możemy chwilę pogadać?
What about marine biology?
O czym? O biologii morza?
No.
Nie.
Well, what is it?
Well, it's kind of hard to say.
Nie wiem, jak to powiedzieć.
Now keep in mind the night I'd had.
Pamiętajcie, że miałem za sobą fatalny wieczór.
I'd been ditched, dumped, and thrown out on my ear.
Zostałem spławiony, porzucony, wytargany za uszy, nie miałem nastroju na pogaduszki.
I was in no mood for beating around the bush.
Look, Paul, it's late.
Słuchaj, Paul, jest późno, chyba że to coś bardzo ważnego.
So unless this is really, really important.
It's about Beth.
Chodzi o Beth.
You know, at my house?
Wiesz, tę, która u mnie była.
What about her?
Co takiego?
Well, we were having dinner together.
I know that, Paul.
Jedliśmy razem kolację, wiem o tym.
And one thing led to another.
I po nitce do kłębka.
Wait, let me guess.
Czekaj, daj mi zgadnąć.
After the turkey, you snuck into the kitchen and made mad, passionate love to each other.
Po kolacji wśliznęliście się do kuchni i kochaliście się jak szaleni, zgadłem?
Right?
Okay, it was mean.
To było podłe, ale nie mogłem się powstrzymać.
I couldn't help myself. I just wasn't prepared for what Paul said back.
Tylko nie byłem przygotowany na to, co usłyszałem w odpowiedzi.
Well, see, that's the thing.
Tak, z tą różnicą, że to nie było w kuchni.
It wasn't the kitchen.
And with that, suddenly, everything changed.
I nagle wszystko się zmieniło.
I can't believe this.
Nie mogę w to uwierzyć.
Neither can I.
Ja też nie.
Paul, if you're lying to me.
Paul, jeśli kłamiesz...
Kev, I'm not lying.
Nie kłamię, tak było.
It happened.
You sure?
Jesteś pewien?
I think so.
Raczej tak.
It was incredible.
Niewiarygodne.
Paul Pfeiffer had come to me in the middle of the night with the biggest news of our lives.
Paul Pfeiffer przyszedł do mnie w środku nocy i oznajmił mi największą nowinę w naszym życiu.
Well, his anyway.
To znaczy w jego życiu.
So, how did it happen?
A jak to się stało?
Exactly.
Dokładnie.
And like all best friends, I needed the lowdown.
A ja, jak każdy najlepszy przyjaciel, chciałem pociągnąć go za język.
Well?
Paul?
Paul?
What are you doing here at this hour?
Co ty tu robisz o tej porze?
Rats.
Psia krew.
Nothing. I was just visiting.
Nic, wpadłem tylko z wizytą.
Huh. I won't stay up too late.
Nie siedźcie za długo.
Sure, Dad.
Dobrze, tato.
Night.
Dobranoc.
And back to the main event.
Wracajmy do rzeczy.
So? Where were we?
Na czym skończyliśmy?
I don't know.
Nie wiem.
Paul.
No, I mean, I don't know.
Naprawdę nie wiem.
Besides, it was dark and
Poza tym było ciemno i byłem speszony.
confusing.
And that's it?
I to wszystko?
That's it.
Tak.
Then she and her family went back to their motel.
A potem wróciła z rodziną do motelu. To się nazywa pominąć jeden lub dwa nieistotne szczegóły.
Jeez, talk about leaving out one or two minor details.
What do you mean that's it?
I to wszystko? Nie, żebym był niedyskretny.
Not to pry or anything.
What?
Co, nic więcej mi nie powiesz?
That's all you're gonna tell me?
What do you mean? I just told you everything.
O co ci chodzi?
Okay, fine.
Właśnie ci wszystko powiedziałem. Dobra, nie chcesz powiedzieć, rozumiem.
You don't want to tell me. I understand.
Even though I didn't.
Ale wcale nie rozumiałem.
At all.
Nic, nic, a nic.
Period.
I mean, there's no point in talking about it anymore, right?
W takim razie nie ma sensu więcej o tym mówić.
Right. So, maybe I should go.
Słusznie. Chyba już pójdę.
Yeah.
Tak.
I mean, if the guy wanted to be that way, let him.
Skoro tak chciał, to jego sprawa.
What did I care?
Co mnie to obchodzi?
Just because we'd always gone through everything together before.
Co z tego, że do tej pory nie mieliśmy przed sobą tajemnic?
See you tomorrow?
Zobaczymy się jutro?
Sure.
Pewnie.
No reason why things shouldn't change now.
Nie ma powodu, żeby cokolwiek miało się zmienić.
Nope. The best thing to do was just forget about it.
Najlepiej w ogóle zapomnieć o całej sprawie.
I forgot about it all night.
Ja zapominałem o tym przez całą noc.
Hey.
Hi.
Look, Paul, about last night.
Słuchaj, Paul, wiem, że przyszedłeś wczoraj do mnie, bo jestem twoim przyjacielem.
I know you came over to talk to me because I'm your friend.
Jeśli masz ochotę o tym pogadać, to wiedz, że zawsze jestem do twojej dyspozycji.
So if you need to talk about it, I just want you to know that I'm here for you.
Thanks.
Dzięki, ale chyba już nie chcę o tym
But I don't think I want to talk about it anymore.
Oh, come on.
mówić. Daj spokój, przecież wiem, że chcesz.
I know you want to talk about it.
No, Kev, really.
Nie, Kev, poważnie.
Of course you do, Paul.
Jasne, że chcesz, Paul.
I mean, hey, I talk about it with you.
Chętnie z tobą porozmawiam na ten temat.
Yeah, well, it didn't happen to you.
To nie zdarzyło się tobie.
What?
Co?
It was kind of like being socked in the face.
Poczułem się, jakbym dostał w twarz.
Wait a minute.
Chwileczkę.
What's that supposed to Kev.
Co to ma znaczyć?
I mean, excuse me.
Słuchaj, Kev, bardzo cię przepraszam, może powinniśmy ustalić, na jakie tematy możemy rozmawiać.
Maybe you should tell me what subjects we can talk about. Sports?
Sport?
Marine biology? I mean, you come to my house in the middle of the night.
Biologia morza? Przychodzisz do mnie w środku nocy, budzisz mnie i zaczynasz coś nawijać.
You wake me up to brag about... I did not. You did too. I did not.
Wcale tak nie było. Było.
You did too.
Właśnie, że nie. Właśnie, że tak.
Look, just don't tell anybody about this, okay?
Ale nie mów o tym nikomu, dobra?
Me?
Ja?
Hey, don't worry about it.
Nic się nie martw.
My lips are sealed.
Umiem dotrzymać tajemnicy.
Good.
Dobrze.
Great.
Świetnie.
After all, let him keep it to himself, Mr.
Jak chce, niech zachowa to dla siebie.
High and Mighty.
Jaśnie pan.
I was leading a pretty exciting life of my own.
Ja też prowadziłem szalenie ciekawe życie.
Ricky, do you have to do that?
Ricky, musisz to robić?
What?
Co?
Dump the milk in your mouth like that.
Wlewać w siebie mleko w ten sposób.
Can't you just drink it like a person?
Nie umiesz pić jak człowiek?
Sorry.
Przepraszam.
The thing is, suddenly my friends all seemed like children.
Rzecz w tym, że moi przyjaciele wydali mi się nagle strasznie dziecinni.
Okay, gents, we are in.
Panowie, załatwione.
In where?
Co?
You know, the movie.
No wiesz, film.
My brother said he'd buy us the tickets if we pay his way in.
Mój brat kupi nam bilety, jeśli jemu też postawimy.
Cool.
Great.
Ekstra, kapitalnie.
What's the matter with him?
Co mu jest?
Nothing.
Nic.
It's just, you guys should hear yourselves.
Spróbujcie posłuchać samych siebie.
We're in.
Załatwione, ekstra.
Cool. I mean, you guys are 16 years old sneaking into a movie theater.
Macie po 16 lat i wślizgujecie się potajemnie do kina.
Doesn't that tell you anything?
Nic wam to nie mówi?
Apparently it didn't.
Widać, nic im to nie mówiło.
Look, has it even occurred to you that people here, people our age, are doing exactly the things that the people in the movie are just pretending to do?
Nie przyszło wam nigdy do głowy, że ludzie w naszym wieku robią już naprawdę to, co aktorzy tylko udają?
Okay, so it didn't make real sense.
To nie miało sensu.
I knew what I meant.
Wiedziałem, o czym mówię, ale niestety.
Unfortunately.
What people?
Jacy ludzie?
Oh, no. It was amazing.
Niesamowite. Te dwa przygłupy, które nie były w stanie pojąć najprostszych rzeczy, zamieniły się nagle w geniuszy.
These two dolts, who couldn't grapple with the concept of grilled cheese, had suddenly turned into geniuses. Hey, Kev, tell us his initials.
Kev, podaj nam tylko jego inicjały.
Forget it.
Nie ma mowy.
If we guess, will you tell us if we're right?
A jeśli zgadniemy, powiesz nam, czy mamy rację?
No. Come on, Kev, we tell you.
Nie. No co ty? My byśmy ci powiedzieli.
I told you, it's no one, okay?
Już wam powiedziałem, że nikt.
Hey, guys.
Cześć, chłopaki.
And that's when it happened.
I wtedy to się stało.
What?
No co?
Now, of course, to an impartial jury, I may have been innocent.
Bezstronni sędziowie uznaliby mnie może za niewinnego.
It's him!
To on.
I don't believe it.
Nie wierzę.
It's Pfeiffer!
To Pfeiffer.
Pfeiffer, you dog!
Pfeiffer, ty psie.
Way to go, Fife!
Who's the lucky girl?
Gratulacje, Pfeiffer.
Still, deep down, I knew.
A jednak w głębi duszy wiedziałem, Paul, ja nie...
Thanks a lot, Kev.
Bardzo ci dziękuję, Kev.
I was guilty as hell.
Byłem winien jak diabli.
That afternoon, I took a walk.
Wybrałem się na spacer.
Didn't feel much like driving.
Nie miałem ochoty na jazdę samochodem.
I thought about what had gone on between me and Paul.
Rozmyślałem o tym, co zaszło między Paulem i mną.
About how our lives were changing.
O tym, jak zmieniło się nasze życie.
Something was happening to us.
Coś się z nami działo.
Something complicated.
Coś skomplikowanego.
And all I knew was I couldn't let things go the way they were.
Wiedziałem tylko, że nie mogę pozwolić, aby sprawy nadal toczyły się w ten sposób.
Paul.
Paul?
Kevin's here to see you.
Przyszedł Kevin.
Well, one thing was obvious.
Wiedziałem też, że nie będzie to łatwe.
This wasn't going to be easy.
Hey,
Hi.
what are you doing?
Co robisz?
Oh, this?
Nic.
Nothing. It's Beth's.
To należy do Beth.
She left it here.
Zostawiła to tutaj.
Yeah, about that.
Słuchaj, Paul.
Paul, I'm sorry about what happened.
Przykro mi, że tak wyszło.
You know, with me,
No wiesz, z chłopakami.
with the guys. I just don't know what got into me.
Nie wiem, co mi odbiło.
I mean, I guess I should be happy for you.
Powinienem się przecież cieszyć. A ja tymczasem poczułem się zazdrosny.
Instead, I just feel lousy. And I don't know why.
W dodatku nie wiem dlaczego.
Anyway, congratulations.
W każdym razie gratuluję.
And, I think it's great.
Naprawdę się cieszę.
In a way, it was kind of a goodbye.
Właściwie była to pewna forma pożegnania, koniec pewnej ery.
The end of an era. After all, the guy didn't need me anymore, so there was nothing left to say but
Facet już mnie nie potrzebował. Nie pozostało więc do powiedzenia nic oprócz to straszne.
It's awful.
What?
Co?
It's horrible.
Okropne.
Do you mean...
Chodzi ci...
No, not that.
Nie, nie o to.
Me.
Chodzi o mnie.
I just don't know how to handle this whole thing.
Nie wiem, jak sobie z tym wszystkim poradzić.
What are you talking about?
O czym ty mówisz?
I mean, what am I supposed to feel?
Jak ja się teraz powinienem czuć?
Did she like me?
Podobałem jej się, czy nie?
Or not?
Byłem dobry?
Was I okay?
A może ona się ze mnie śmiała?
Or was she laughing at me?
Albo...
Or...
it was the first time I ever realized how truly perilous love could be.
Po raz pierwszy w życiu zdałem sobie sprawę z tego, jak niebezpieczna może być miłość.
Just happened so fast.
To wszystko stało się tak szybko.
And then she was gone, and I was left, and now she's getting on an airplane, and I'm gonna see her again.
A potem ona sobie poszła, ja zostałem i... Teraz ona wsiada do samolotu i nigdy już jej więcej nie zobaczę.
And I guess at that moment it was clear.
I znów wszystko było jasne.
Some things never change.
Pewne rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Just not good at these casual relationships, Kev.
Ja się nie nadaję do takich przypadkowych znajomości, Kev.
After all, Paul was Paul.
W końcu Paul był Polem.
And no matter what,
I cokolwiek by się działo, nadal będzie mnie potrzebował.
the guy needed me.
The white is for loading and unloading of passengers only. No parking.
Growing up is complicated.
Dorastanie jest takie skomplikowane.
Kind of a race against time.
Przypomina wyścig z czasem.
Please go to the white courtesy phone.
A search for identity.
Poszukiwanie własnej tożsamości, miłości.
For love. And the outcome is always in doubt.
A rezultat jest zawsze wątpliwy.
Passenger Lee Allen, meet your party at
Things happen fast.
Wszystko dzieje się tak szybko, czasami zbyt szybko.
Sometimes too fast.
Flight number 47 to Buffalo, now departing.
But that night with Paul, I knew one thing.
Ale wtedy wiedziałem, że Paul i ja przeżywaliśmy wszystko razem.
We'd been through everything together.
Think I saw her.
Chyba ją widziałem.
You did?
Poważnie?
Yeah.
Tak.
Then she probably saw you.
Więc ona pewnie też cię widziała.
Think so?
Myślisz?
Yeah.
Tak.
And from here on out, no matter what,
I od tej pory, cokolwiek by się działo, będziemy sobie nawzajem potrzebni bardziej niż kiedykolwiek.
we were going to need each other more than ever.
Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Tekst Beata Rodewald-Mazurkiewicz na podstawie tłumaczenia Piotra Andrzeja Majewskiego. Czytał Marek Ciunel.